Witam bardzo serdecznie na kanale MiMeRuna wszystkich, którzy urodziliście się dwudziestego siódmego dnia każdego miesiąca. Przychodzę z przekazem na kolejne trzydzieści dni dla tych, którzy dziś właśnie dwudziestego siódmego lipca mają swoje święto. Kochani, zdróweczka, pomyślności, spełniajcie swoje marzenia, idźcie śmiało do przodu, doświadczajcie, realizujcie swoje cele małymi krokami do przodu. Tak jak każdemu, tak i Wam mówię, łapcie w żagle, wiatr w żagle, rozwijajcie się, idźcie naprzód, niezależnie od wieku, rozwijajcie się, kształćcie, doświadczajcie, przeżywajcie to życie na swój sposób, tak jak chcecie, bo to jest wasze życie i, i tak naprawdę to od was zależy, jak ono będzie wyglądało. Pamiętajcie, że jesteście w stanie naprawdę wiele i yy, macie szansę na osiągnięcie zamierzonych celów, spełnienie marzeń. Yy, kochani, tego Wam życzę. Yy, przekaz yy, i wskazówki na kolejne trzydzieści dni dla Was. Kochani, mamy pierwszą runę Futharku, runę Fehu. Jedynka, nowy początek, yy, może rozpoczęcie właśnie urlopu, może rozpoczęcie pracy po urlopie, po zwolnieniu, po jakiejś dłuższej przerwie zawodowej, jakieś, kochani, obfitości, bogactwo, sukces, ale też właśnie nowy początek, rozwijanie się, wzrastanie. Będzie jakiś dobrobyt materialny, kochani, ale też dla niektórych duchowy. Runa też związana z namiętnością, z witalnością, płodnością, a więc być może też będzie poczęcie dzieciątka, może zdecydujecie się na powiększenie rodziny. Kochani, tak naprawdę runa związana z, do, z dobrami doczesnymi, z dobrami rzeczowymi, kwestie finansowe, materialne, posiadanie będą bardzo ważne w tym czasie trzydziestu dni. Możecie spodziewać się poprawy sytuacji finansowej, jeżeli ona była trudna, ale też i dla tych, którzy mają, to ten przypływ tej <clears throat> gotówki też jak najbardziej jest tutaj w kartach widoczny. W każdym bądź razie runa tutaj też zachęca Was do działań, które będą Was tutaj kierowały w kierunku właśnie osiągnięcia materialnej stabilizacji, więc będą szanse, warto z nich skorzystać, jakieś nowe początki, które w późniejszej perspektywie przyniosą zadowolenie i obfitość. Kochani, runa bogactwa, tak jak mówiłam, szeroko posiad- pojętego powodzenia, hojności, szczęścia, Ale też i takiego bogactwa duchowego, czyli miłości, przyjaźni, koleżeństwa, piękna, więc szansa na poznanie nowej osoby do przyjaźni, do relacji, co wniesie obfitość do Twojego życia, zadowolenie, zmianę na lepsze, tak, poprzez właśnie jakąś osobę być może, kolegę, koleżankę, jest okres wakacyjny, bywamy w różnych miejscach, jest szansa, jeżeli się otworzymy, otworzycie się, tak, na nowe osoby, to jest szansa, tak, poznania takiej osoby, która bardzo dużo wniesie do Waszego życia nowości. Mhm. Kochani, ale też runa Fehu mówi o stosunku Waszym do spraw materialnych, mówi o pomnażaniu majątku, o, o inwestowaniu, ale także o sile takiej wewnętrznej, która będzie mówiła o dzieleniu się tym majątkiem, tym dobrobytem, czy tym zasobem, który masz w środku, wiedzą, doświadczeniem, że będziesz się z kimś dzielił, żebyś umiał też dzielić się, przekazywać, tak, mnożyć to, tak, bo dobrze zainwestowany pieniądz, wiedza, doświadczenie, no to przełoży się na to, że to będzie się rozwijało, że wiele więcej osób pozyska tą wiedzę, że wiele, wiele osób może z tego skorzystać i też, <clears throat> też osiągnąć jakoś zadowolenie, dobrobyt, czy jakby nie było jakąś obfitość. Kochani, runa Fehu będzie chroniła Was przed ludźmi, którzy tylko i wyłącznie widzą pieniążki. W ogóle to bogactwo takie wewnętrzne, ten stan posiadania, czy też majątku i tak dalej, powinien być takim odzwierciedleniem Waszego sposobu na życie, tak? Że jakby, co chcę przez to powiedzieć, że należy się cieszyć, niezależnie, cieszyć się życiem, każdym dniem, każdą sytuacją, każdą sprawą, każdym nowym poznanym człowiekiem, nawet jeżeli mamy mało, tak? Chodzi o to, żeby docenić każdą najmniejszą obfitość, każdą najmniejszą rzecz. Poprzez to właśnie wzrastamy, jesteśmy wdzięczni. To wszystko w nas wzbudza, jakby pomnaża i jakby żeby o tym nie zapomnieć, żeby docenić to, że, że, że rano wstajemy, widzimy słoneczko, tak, że ono rozświeca nam dzień, że jest nam łatwiej wstać, że jest nam łatwiej pewne, do pewnych rzeczy, za pewne rzeczy się zabrać, że nam łatwiej gdzieś wyjść, tak? W każdym bądź razie to też idzie w kierunku właśnie rozwoju, bo tu runa Fehu mówi o tym też takim początku czegokolwiek, zapowiedzi nowego, czy to wartościowego związku, czy nowej sprawy, jakiegoś projektu, czy, czy sytuacji.
Ale przestrzega przed samozadowoleniem i przed taką stagnacją, bo nowy, nowy początek, trzeba wyjść do ludzi, otworzyć się na te nowe projekty, na nowe sprawy, może coś będziesz koło domu robił nowego, może pomyślisz, żeby coś nowego wdrożyć, żeby ulepszyć, żeby upiększyć. To tutaj fajnie, bo runa Fehu będzie to, będzie pchała, będzie tak w tym kierunku, żeby to rozmnożyć, żeby to powielić. A więc, kochani, macie szansę na, jest zapowiedź nowego wartościowego związku, jest zapowiedź nowej początku, nowego początku spełnionej miłości i jest runa związana, tak jak powiedziałam, ze szczęściem, pomyślnością, szansa na powiększenie rodziny, tak jak mówiłam. Więc kochani, bądźcie hojni, dzielcie się tym, co macie, dzielcie, tak, bądźcie zadowoleni, cieszcie się tym, tą swoją wiedzą, doświadczeniem, środkami finansowymi. Kochani, no możecie otrzymać dodatkową nagrodę, możecie też dowiedzieć się o spadku, możecie wygrać też, kochani, no różny może być przypływ z różnych źródeł, może jakąś dodatkową pracę robiłeś, inwestowałeś w coś, swoją siłę, angażowałeś się, więc teraz przyjdzie ta obfitość. I, i ta, bardzo wybrzmiewa ten, ta obfitość materialna przede wszystkim, jeśli chodzi o, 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 o runę Fehu, ale też i, i spełnienie, powodzenie tak w sferze niematerialnej. Dobre zdrówko, witalność, namiętność, płodność. I tak naprawdę za co się nie weźmiecie, to jest szansa, zapowiedź powodzenia. Tak, powodzenia przedsięwzięć, dzielenie się swoim szczęściem, pieniążkami, więc bardzo, bardzo dobra energia. Będziesz żyć w radości przez ten najbliższy czas, tak. Jeżeli nawet będziesz szukał też jakiejś porady, jakiegoś wsparcia, to też znajdziesz taką osobę na swojej drodze, która ci dobrze doradzi, podpowie, tak. No i to jakby <clears throat> możesz, możesz gdzieś tam spotkać taką osobę, która ci podpowie dobrze i, i będziesz mógł skorzystać z tej podpowiedzi i jakby tak, i, i to przyniesie też zadowolenie. Kochani, bogactwo runy Fehu przynosi Wam z góry wielkie powodzenie. Jest ono błogosławione. Tak? Warto nosić przy sobie runę Fehu w portfelu, bo ona przyciąga e, dobre finanse. E, tak? Mm, Runa Fehu mówi też o tym, że jesteście prawdziwymi kowalami własnego losu i to bogactwo, które płynie od tej, <laughs> tej za energią runy Fehu będzie pomagało przyciągać tak porządek, tak też, także wszystko co prawe ma prawo się zrealizować. No ale przede wszystkim dotyczy, dotyczy finansów, tak, ale oczywiście jeżeli macie jakieś problemy, nie umiecie sobie z nimi też poradzić, nie? A runa Fehu tutaj nam wyszła, to ona naprowadzi Was na odpowiednie tory, tak, które powinny jakby nakierować i, i, i wprowadzić Wasze życie na to prawidłową drogę, także tylko warto się otworzyć na te podpowiedzi, właśnie może za pośrednictwem jakiejś osoby. Mówi też o takim bogactwie wewnętrznym, tak, bo tak naprawdę bogactwo to nie tylko sfera finansowa, jak wiecie, tak, ale też to wewnętrzne bogactwo i tutaj będzie runa Fehu też wspierała Was, tak, Wasz rozwój duchowy, yy, yy, więc yy, może nakierować Was na drogę, yy, tak, w Waszym rozwoju duchowym, w którym kierunku też chcecie yy, podążać. Yy, Tutaj też yy, będzie odcinała yy, od uzależnień, tak, więc jeżeli gdzieś tam ktoś ma problem z hazardem, to jak najbardziej może tutaj pracować z runą Fehu. Gdzieś bardzo dobrze tutaj może, jeżeli jeszcze w połączeniu z runą Sowillo Fehu razem, to jakby bardzo duża moc, jeśli chodzi o uzależnienia. Warto też takie runy, z takimi runami pracować, kochani. <clears throat> A więc zapraszam, jeżeli potrzebujecie takiego talizmanu, bindruny, to jak najbardziej. Kontakt przez adres mailowy mimeruna małpa w p kropka p l. Kochani, przepiękna energia. <laughs> Cóż mam powiedzieć? Obfitość, płodność, hojność, harmonia, urodzaj. Taki, tak, tak, taka wskazówka, taki przekaz dla Was, że warto się otworzyć na tą hojność, warto się tą hojnością, warto się otworzyć na tą, na tą obfitość, warto się tą obfitością dzielić, niezależnie jakiej sfery życia to dotyczy, czy dobrym słowem, czy swoją wiedzą, czy finansami. Kochani, bardzo, bardzo dobra energia dla Was. Spokój. Zapanuj nad chaosem. Przyjmij ze spokojem fakt, że nie znasz odpowiedzi na wszystkie pytania. A więc spokój, harmonia.
Obdaruj miłością siebie i innych. Hmm? Czyli gdzieś to obdarowywanie, kochani, jest bardzo ważne. Dzielenie się tym, co potraficie, co umiecie, co posiadacie. Więc warto się na to otworzyć, warto się otworzyć na drugiego człowieka, na pomoc, wsparcie i przyjmowanie obfitości i dzielenie się tą obfitością. Wszystkiego dobrego, przepięknego czasu dla Was. MiMeRuna.